Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Właśnie teraz czekam na Polaków. To są Dominik i Natalia z kanału podróżniczego Bo chcieć to móc. Cześć!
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 Natalia.
Dzisiaj ze mną.
Dominik!
I Natalia z Bo chcieć to móc.
Dobrze, i razem dzisiaj zwiedzimy moje miasto Kitakyushu i najpierw jedziemy do ogrodu wisterii.
Już się nie możemy doczekać.
Podobno są przepiękne, Ignacy poleca.
Idziemy?
Tak, idziemy. <laughs> Jak wam się podoba?
Jest przepięknie.
Bardzo dziękujemy za zabranie nas tutaj.
Pięknie.
Jest wspaniały okres. Trafiliśmy w niesamowitym czasie kwitnienia
Właśnie, mhm.
Akurat wszystko
wisterii.
Bo teraz jest naprawdę najlepsza pora na zwiedzanie tego ogrodu.
kwitnie, no.
Jest super, super pomysł, naprawdę.
Trafiliśmy. <laughs> Dominika marzeniem było zobaczenie kwitnienia wiśni, a tutaj masz jeszcze w bonusie
Wisterię.
Mhm.
wisterię, no coś niesamowitego. Chodźcie.
Chodźcie z nami.
To widzę, że wam się podoba ten ogród i mieliśmy sufit tutaj, sufit i tunel.
Tak, tunel i domki. I co najbardziej wam się podoba?
Mi chyba tutaj.
Sufit?
Sufit,
Sufit, sufit robi
A, rozumiem.
no wygląda
mega niesamowite
Mhm.
rewelacyjnie.
wrażenie.
Ta gra świateł, jak te światła przechodzą e, między tymi kwiatami i padają takie plamy światła. Super to wygląda, jest to naprawdę rewelacyjne.
Mhm. Właśnie. Mhm. Mhm. I tutaj robiliśmy dużo e, zdjęć, e, filmików.
Zdjęć, tak, całą sesję.
<laughs> Tak.
Tak, tak, dużo fajnego birolu Ignacy zrobił razem z nami. I to jest też spotkanie takie, ćwiczymy w pięknych miejscach nagrywanie vlogów.
Mhm. Przyjechali do mnie Dominik i Natalia z kanału Bo Chcieć To Móc. I dzisiaj zwiedziliśmy ogród wisterii i teraz będzie mini wywiad z nimi. To teraz y, moim widzom może moglibyście opowiedzieć o sobie.
Panie przodem, przedstaw nas w dobrym świetle. <laughs>
No więc tak jak już Ignacy nas przedstawił, jesteśmy Natalia i Dominik, prowadzimy vloga podróżniczego Bo chcieć to móc. No i od września ubiegłego roku jesteśmy w podróży.
Przejechaliśmy Amerykę Południową od równika, czyli od Ekwadoru, dojechaliśmy po sam koniec do miasta Ushuaia w Argentynie i wróciliśmy na krótką przerwę do Polski, a teraz kontynuujemy naszą podróż. Kolejne pięć miesięcy zaczynamy od Japonii.
Dobrze, mówicie, że od września podróżujecie, ale skąd taki pomysł na tak długą podróż?
No my mamy inspirację z, z takiego spotkania podróżników, które odbywa się w Gdyni. Jest to spotkanie nazwane Kolosami. Jest, spotykają się tam ludzie, którzy podróżują zawodowo, ale też tacy zwykli, przeciętni ludzie, którzy zdecydowali, że rzucą życie i wyruszą w podróż jakąś większą, niekoniecznie roczną, ale zrobią coś dla siebie. I my właśnie czerpaliśmy inspirację stamtąd i w ciągu, tak, dwa lata temu i w ciągu tego czasu przygotowaliśmy się i postanowiliśmy, że rzucimy nasze pracę, karierę i wyruszymy w podróż naszych marzeń.
Dwa lata temu.
Dobrze, to teraz ogólnie opowiedzieliście o sobie, a teraz y, przejdziemy do takich ym, szczegółowych pytań.
Uuu.
O, okej.
Pierwsze pytanie. Dlaczego Natalia stoi na głowie? <laughs>
<laughs> Ja od zawsze e, lubiłam stać na głowie, dlatego że jak ktoś robi zdjęcia i jak nam kazali zawsze stawać do zdjęć tak na baczność i uśmiechnijcie się, to dla mnie te zdjęcia były nudne i jakby e, stwierdziłam, że jak będę miała zdjęcie, jak stoję na głowie, to będzie to bardziej ekscytujące. No ale też jakby chcemy wywrócić stereotypy trochę na głowie, czyli to, że trzeba pracować, że trzeba y, kupić nowy dom, nowy samochód, mieć, nie wiem, trójkę dzieci, zasadzić drzewo, że wcale tak nie jest, że można też znaleźć w życiu czas na to, żeby spełniać własne marzenia.
<laughs> Na chwilę refleksji i na to, żeby wyrwać się z tego wyścigu szczurów, że do, do kariery, do kariery, a później budzi się stary, gruby, <laughs> łysy.
<laughs> Na chwilę refleksji, tak. Dlatego my też jakby próbujemy zainspirować wszystkich, żeby te swoje stereotypy też trochę powywracali i żeby sięgnęli po te marzenia, no bo nie oszukujmy się, żyjemy tylko raz, prawda?
Tak.
Więc trzeba znaleźć czas też dla siebie, a nie ciągle tylko gonić za wyższą pensją albo lepszym stanowiskiem.
Mhm. Ja bardzo doceniam, e, do, doceniam ludzi, którzy robią, w sensie prowadzą życie po swojemu, bo to bardzo mi się podoba, bo nie wszyscy potrafią to robić, ale właśnie to inspiruje innych i naprawdę to jest fajne. To teraz jestem ciekawy, czego doświadczy, e, doświadczyliście podczas podróży. Jakie były wasze najcięższe wy- wyzwania?
<laughs>
Uuu.
Najcięższe.
No, Dominik, będzie pewnie wulkan wiedzie, co?
Wulkan. Wspinaliśmy się na aktywny wulkan, który miał dwa tysiące dziewięćset metrów e, i było naprawdę e, ciężko. Wręcz znienawidziłem tą wspinaczkę, zajęła ona sześć godzin. To, no bo to jest wspinaczka po, e, po kamieniach, po śniegu, e, masz pełny ekwipunek, e, raki, masz czekany, żeby wbijać się, żeby się wspiąć na ten wulkan.
Ale dlaczego było ciężko? W rakach, tak?
Jak to się zakończyło, to nie powiem, bo powrót był rewelacyjny. E, natomiast to była jedna z takich najcięższych chwil dla mnie przynajmniej e, podczas tej podróży.
Oczywiście można podróżować tylko przyjemnie, ale wasza podróż jest e, bardzo aktywna i myślę, że, nie wiem, próbujecie swoich sił e, poprzez podróż i to jest naprawdę fajne, bo myślę, że po podróży może będziecie mieli, nie wiem, nową perspektywę, nowy pogląd, inny patrz- e, sposób patrzenia na świat i tak dalej. I naprawdę doceniam, e, powtarzam, powtarzam, ale doceniam takich ludzi, którzy mm, aktywnie podchodzą do życia.
Co najbardziej doceniacie w podróży? Bo mówiliście, że to jest odwrócenie, nie wiem, e, pewnych y, poglądów, y, wartości i tak dalej.
Aha.
Mhm.
I jestem ciekawy waszego pyta- y, zdania.
Stania. No, czy tak, cały czas się śmiejemy, że najpra- <laughs> najbardziej docenia się pranie świeże, ale to tak żartujemy oczywiście, ale...
<laughs> Miał być odcinek Pierzemy z Ignacym.
<laughs> Ale chyba właśnie poznawanie ludzi jest takie najbardziej e, fajne, bo poznaliśmy całe mnóstwo ludzi.
<laughs> Tak.
W Ameryce Południowej e, mniej, bo naprawdę bardzo szybko tą Amerykę Południową zrobiliśmy. Przejeżdża- przejechaliśmy piętnaście tysięcy kilometrów drogą lądową w cztery i pół miesiąca, ale na przykład w, w samej Japonii już poznaliśmy bardzo dużo osób, między innymi ciebie, i właśnie rozmowy z ludźmi i jakby e, słuchanie ich historii jest takie bardzo fajne.
Tak. Wtedy poznajesz naprawdę kulturę państwa, kulturę tego, jak się żyje, jak wygląda codzienność. Tym bardziej, że my spędzamy czas poza hotelami, hostelami, ośrodkami i wtedy rzeczywiście smakujesz miejsca, w którym jesteś i możesz powiedzieć, byłem w Japonii, widziałem, wiem i mogę się wypowiedzieć, niż przelecieć ją po prostu turystycznie i, i tak.
Ale też poznajesz ludzi z innych zakątków świata, którzy też podróżują
Tak.
Tak.
i właśnie mają podobne marzenia albo mieli podobne obawy przed podróżą, no bo jednak my porzuciliśmy swój, swoją strefę komfortu, żeby wyjechać. E, I jakby widząc, że inni też to robią, jakby też się czujesz taki, że o, to nie jest takie trudne, jakby, że, że wszyscy mogą, nie?
Mhm.
I dlatego też, też taki nasz przekaz, że, że, że chcieć to móc.
Najtrudniejszy jest pierwszy krok. Później już z górki.
To teraz ostatnie i pewnie najważniejsze pytanie.
Okej. <laughs>
Co znaczy nazwa waszego kanału, bo chcieć to móc? Pewnie to jest, e, nie wiem, wasz e, slogan.
Mhm.
I co znaczy dokładnie?
No właśnie to, że bo chcieć to móc, czyli jeżeli marzycie o czymś, to po prostu to zróbcie, bo jeżeli marzycie wystarczająco silnie, a nie tylko a no chciałabym, chciałbym coś tam, tylko jeżeli faktycznie macie na coś ochotę i chcecie coś zrobić i osiągnąć w życiu, to po prostu wystarczy się za to zabrać. No i nam zajęło to trochę czasu i potrzebowaliśmy dużo inspiracji właśnie od innych osób, ale osiemnaście miesięcy po, po, po kolosach zebraliśmy się w sobie i wyjechaliśmy, bo naprawdę tego chcieliśmy.
Tak. Zdecydowanie tak, jak ona powiedziała.
<laughs> Także gońcie za swoimi marzeniami, bo o to właśnie nam chodzi, żeby pokazać innym, że nie trzeba być bogatym, że nie trzeba zarabiać kokosów albo mieć bogatego wujka w Ameryce, żeby spełniać swoje marzenia.
<laughs>
Czyli jak mówił e, Dominik, e, najtrudniejszy jest pierwszy krok,
Pierwszy krok.
Tak.
a potem jakoś pójdzie.
Z górki, dokładnie.
Dokładnie.
<laughs>
Poznaje się mnóstwo ludzi właśnie przez to też i każdy każdemu pomaga w jakiś sposób, więc na przykład jeżeli chodzi o podróże, to, to, to jakoś idzie właśnie z górki. I wydaje mi się, że tak jest ze wszystkim.
A czy można powiedzieć, że ja też jestem przykładem bo chcieć to móc, bo tak skoro przyjechałem do Polski, e, bo po prostu na mojej uczelni naprawdę nikt nie wyjeżdża do Polski, bo e, mamy tylko anglistykę i sinologię. Naprawdę nikt się nie uczy polskiego, naprawdę nikt nie wie, e, w jakim języku mówią Polacy, ale ja e, po prostu chciałem, chciałem i zrobiłem. Po prostu odważyłem się i myślę, że chyba mamy podobną mentalność.
Tak.
Dokładnie. Na pewno to była trudna dla ciebie decyzja pewnie też
Myślę, że to jest główny...
Tak.
jakby, ale się odważyłeś i żałujesz?
Tak, bo miałem, nie, bo miałem silną motywację i myślę, że to zmieniło moje życie na, do, na lepsze.
No właśnie, o to chodzi. No.
I to jest właśnie, bo chcieć to móc. Jesteś świetnym przykładem tego.
Jeszcze tylko dorzucę szybciutko, że właśnie jest też takie powiedzenie, że lepiej żałować tego, co się zrobiło, niż tego, czego się nie zrobiło, bo potem sobie ludzie plują w brodę, że a, mogłam, mogłem spróbować dwadzieścia lat temu coś tam zrobić.
Mhm.
Więc no, róbcie to po prostu, gońcie za marzeniami.
Dobrze, to e, koniecznie zajrzyjcie na e, ich kanał e, Dominika i Natalii, bo chcieć to móc, naprawdę to jest inspirujący i jednocześnie naprawdę przyjemny do oglądania.
Staramy się.
O, dziękujemy.
<laughs>
Staramy się. I tym samym też będzie Ignacy u nas na kanale i my jeszcze u Ignacego w następnym odcinku, ponieważ musimy się podzielić z wami wrażeniami z Japonii.
Tak więc e, kolejny odcinek też e, koniecznie zobaczcie. Dobrze.
To do następnego! <laughs>
Dzięki!